Pani Marszałek, Pani Minister, Wysoki Sejmie! Ustawa o elektromobilności to tak naprawdę ustawa o zubożaniu Polaków, o wykluczeniu transportowym i generalnie o utrudnianiu życia Polakom. I z jednej strony ja naprawdę doceniam tę troskę o zdrowie Polaków, o zdrowie naszej gospodarki. No ale problem polega na tym, że, szanowni państwo, tworzycie pewną utopię. Utopię, w której takiego świata, w którym nie trzeba pracować, w którym nie trzeba w zasadzie nic robić, w którym wszystko jest czyste, bezemisyjne, biegają jednorożce i są widoczne same tęcze. Problem polega na tym, że to wszystko jest tylko utopia i to bardzo kosztowna, a już w tym momencie Polacy muszą wybierać, czy kupować te najbardziej potrzebne produkty, czy płacić swoje rachunki chociażby za energię, a jeszcze im dokładacie kosztów za transformację energetyczną. Stąd moje pytanie, kiedy zamierzacie powiedzieć Polakom, jaki jest rzeczywisty koszt waszej utopii?